No i zaczynamy misję piątą. Jaka muza.
Anton Gerdu. I hope Romer's paying you enough to die for him. Gabriel Logan!
Aprello.
Gabe, your dude's wearing full body armor.
Przewinę filmiki, bo i tak są lagi, więc...
Can't run forever!
O, boss! O w mordę. O w mordę. Nie. Tego się nie spodziewałem. I czemu mam takie lagi? Co tu jest? Shit! What the fuck is this? Co ja mam zrobić w ogóle? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Lagi mam i... I w ogóle.
There's nowhere to run. You can't hurt me, Logan.
No, zajarał mnie.
You'll have to do better than...
I znowu. W ogóle czekajcie, bo mam takie lagi, że się wkurzę zaraz.
You can't hurt me, Logan. You can't win.
Żebyś się nie zdziwił. Uwierz mi, że cię rozwalę, tylko jeszcze nie wiem jak. Może w to mam strzelić.
Gabe, you're targeting a bomb.
Aha.
Shooting it will set it off.
Wybacz mi.
Where are you, Logan?
Co ja mam zrobić tutaj? Gdzie on w ogóle jest? Mwahaha. Chyba nie wie, gdzie jestem.
There's nowhere to run.
O, o. Nie no kurde. Bez sensu. Hmm. Przecież wiecie co? Był taki jeden boss w drugiej części, że trzeba było rozwalić wszystkie lampy. Zrobić ciemność.
You can't hide forever.
Ja wtedy nie widział,
Hold still.
gdzie jestem. Dzięki czemu mogłem go rozwalić. Wspaniale. Może tutaj podobnie będzie.
Where did you go, Logan?
Czekajcie, on teraz nie wie, gdzie ja jestem może.
There's nowhere to run.
Wow, co ja zrobiłem? Nie, to nie tak miało być.
There's nowhere to...
Takie buty. Nie ma w lampy strzelać chyba tylko... Łops! Piękny unik w moim wykonaniu. Strzela! Ła! Wszystko płonie. Zaraz i ja zapłonę. Na razie nieźle.
You can't hurt me.
Na razie dobrze idzie. O ile w ogóle <clears throat> mam robić to, co robię. Długo on jeszcze będzie żył.
Where are you, Logan?
O, dwa razy mi się udało. <clears throat> Czy w tym, co ja robię, w ogóle jest jakiś sens? Bo jakoś zaczynam w to wątpić. Może z czegoś mocniejszego mu tam kropnę. Na przykład z tego. O kurde. To nie było mądre. Spróbujemy z granata. No tak, zapomniałem przecież, że tam jest ta bomba. Więc granata nie mogę na to użyć. Wiecie co? Może to szybciej tak będzie. <clears throat>
Where are you, Logan? Is that the best you can do?
Dobra, to nie był najlepszy pomysł. Dobra, nie sika już tym ogniem. No nic, będziemy tak do niego strzelać. Może się coś stanie w końcu.
Where are you, Logan?
Innego pomysłu nie mam.
W sumie na razie nic z tym skomplikowanego nie widzę, ale dobra. Gdzie jest mój celownik? O, udało się, no proszę.
Gabe, are you all right?
He's finished, Leon. Get C B D C in here. Tell Benton I need an evac.
Copy that.
Je, zabiliśmy chyba drugiego bossa. Cudnie, pięknie. Jest. Freedom Memorial.